Siemandero ludzie, to Pigulski, witam was w następnym odcinku z serii Zagrajmy w One Shot. Przed nagraniem jeszcze obszedłem całe miasto w poszukiwaniu jakichkolwiek podpowiedzi do tej zagadki i oprócz tych, które znalazłem w tym prawym pokoju laboratorium, nie znalazłem niczego, więc <laughs> chyba nawet komputer nam nie pomoże, bo się żaden nie włączył w bibliotece, tak też sprawdzałem, więc <laughs> jedyne co nam teraz pozostaje, to robić to na czuja. Hmm, dobra, co ty mi powiesz? Um, jak mam to rozwiązać? To jest część testu. Bummer. <laughs> Tam było napisane, że próbować jeden kolor, więc może ustawmy sobie jeden kolor, ten zielony, i zobaczmy, czy coś nam to pomoże. O, jedno światło jest poprawne. Okej, mamy dziewięć prób. Tylko teraz jedno pytanie. Które światło? Czyli to na pewno nie było to. Mm, no to pozmieniajmy sobie teraz wszystkie, jak jedno było poprawne. Okej, dwa są poprawne, tylko teraz pytanie, które to są poprawne? E, to sobie znowu zmienimy. O, trzy są poprawne, super. To może teraz nam się tutaj uda. A zmienimy ciebie i ciebie. Aha, jedno jest dobre. Mhm. E, jak to było? O nie, zapomniałem. Dobra, zrobię od nowa. Zero prób. Wykryty intruz. Resetowanie mechanizmu zamknięcia. Ech, pora zacząć to od nowa. Jak ja się cieszę, że macie magię montażu. Eee... Pięć poprawnie. Okej, chwilkę nad tym siedziałem, udało się na szczęście. Wolę tego już nie powtarzać. Jak to zrobiłem? Robiłem to na czuja. Naprawdę, tu nie ma jakiegoś kodu, to jest wszystko randomowo. System bezpieczeństwa został dezaktywowany. Czy chcesz zresetować? Nie widzi mi się, żebym znów przez to przechodził. Ja też, Niko, siedziałem tu troszkę. Dobra. Co mamy tutaj wyżej? Okej, jakieś kraty. Jakiś naukowiec, o, i robot. Hmm. Mój robot! Co się stało? Nie mam pojęcia, zostawiłem go tu na minutę i... I właśnie widzę! Pożarły go te agresywne kwadraty. Znów te kwadraty. Dokładnie, Niko. Dokładnie. Nic innego, tylko zaś te agresywne kwadraty. Jeszcze się tutaj przejdę naokoło w poszukiwaniu czegokolwiek, ale nic nie widzę, więc... E, czy to jest kopia tego samego, co żeśmy widzieli dokładnie niżej? Chyba tak, jeszcze wolę jednak tutaj obejść to naokoło. Ale widzę, że tutaj nic nie mam, to wejdźmy głównym wejściem. O, naukowcy, to z wami muszę porozmawiać. Um, zastanawiam się, co by autor zrobił w tej sytuacji. Czemu oni wszyscy mają głowę jakiejś rzeczy? Doktor Silverpoint zwykle odwołuje się do swoich prac. Skądś kojarzę imię Silver? Ziomek, ledwo trzymam oczy otwarte. Skąd doktor Silverpoint ma tyle energii? Hmm, okej. Nikt z nas nie spał zbyt dobrze w świetle ostatnich wydarzeń. Te kwadraty, one wzięły kilka z moich robotów ostatniego tygodnia. Właśnie widziałem. Ona usnęła. Oh man, czyli naprawdę mają trudno.
Ekspres do kawy jest prawie że pusty. A co macie tutaj na półkach? Jest to półka pełna narzędzi do części maszyn, których nie rozpoznaję. No tak, bo Niko jest niezapominanym dzieckiem. Co my tutaj mamy? To będzie dokładnie to samo. A co macie tutaj na prawo? Jest to półka na książki. Okej. Czy to będzie to samo? Wolę się jednak, wiecie, upewnić, niż coś przeoczyć. O, cześć. Dzień dobry. O kurczę, gdybym wiedziała, że tutaj tak szybko przybędziesz, wyłączyłabym ten cholerny zamek. Witaj! Sorki za te dziwne systemy bezpieczeństwa. Nie ma problemu. Jakub mi pomógł je rozwiązać. Jak zaskakująco. Więc, czy mogę ci w czymś pomóc? Tak. Czy wiesz, skąd mogę wziąć kartę biblioteki? Kartę biblioteki? O to trzeba będzie zapytać głównego bibliotekarza. Próbowałem. Potrzebuję się zobaczyć z głównym bibliotekarzem, ale nie mogę się z nią zobaczyć bez tej karty bibliotecznej. A jednocześnie to ona rozdaje te karty biblioteczne. Naprawdę? Tak, to brzmi totalnie jak Georgie. Przykro mi, że złapałeś ją w złym dniu. O, czekaj, mam pomysł. Mogę ci po prostu dać moją kartę biblioteczną. Nie będzie trudne wyrobienie dla mnie nowej. Wow, dziękuję. Proszę, wszystko jest gotowe, tak myślę. Czekaj. Kurczę. Zapomniałem, że boty biblioteki w recepcji mają rozpoznawanie twarzy. I mając moje zdjęcie na tej karcie, karta nie zadziała. Chyba że przykleisz zdjęcie mojej twarzy na swoją twarz. <laughs> um, to był żart. Kto wie, może będziesz miał szczęście i robot i tak je weźmie. Najgorsze z najgorszych, możesz zawsze znaleźć miejsce do zrobienia tego zdjęcia. Okej, co tutaj masz? Coś się świeci. Coś wystaje z tej półki. Jest to tubka kleju brokatowego. Jak chcesz, możesz sobie go wziąć. Nigdy nie wiadomo, kiedy trzeba będzie zabłysnąć prawidłowo. A jesteś pewna? Tak, mam tego setki. Dziękuję. Okej, a tam półka na książki? Tak, to jest tylko półka na książki. Więc e, chodziłeś po całym świecie, co? Mhm. Jejku, nie wyobrażam sobie tego. Czy ty czasami czujesz się zmęczony? Poniekąd. Ale nie mam nic przeciwko, właściwie tu jest bardzo pięknie. <laughs> Cieszę się, że tak myślisz. Nawet kiedy słońca już nie ma, ten świat wciąż jest pięknym miejscem. Jak ten świat wyglądał ze słońcem? Eee, o, wiesz, to trochę zawstydzające przyznać się, jak niewiele się widziało z tego świata. O, ironiczne, prawda? Mimo to, że jestem światowym liderem badaczy. Wszystko, co robię, to jestem tutaj i buduję roboty. Inni badacze eksplorują świat, ja po prostu zapisuję dane, przetwarzam liczby, generuję wykresy. <laughs> Racja, wszędzie widziałem roboty. Po prostu pomyślałem, że to dlatego, że świat jest zbyt niebezpieczny dla większości ludzi, by go odkrywać samemu. Tak właściwie nie jesteś daleki od prawdy, ale znam kogoś, kto nadal prowadzi badania z pierwszej ręki. O! Nawet po tym, jak część gruntu zaczęła się zapadać, a dostęp do bardziej odległych obszarów stał się utrudniony. Mam na myśli, że po prostu zbudował maszynę, która może latać. Czymś, o czym wszyscy myśleliśmy, że nie było fizycznie możliwe. A, jest to... Zapytałem go o współpracę z nami, więc od czasu do czasu dostarcza nam różnego rodzaju spostrzeżeń. Ale z jakiegoś powodu naprawdę nie chciał budować robotów, a dokładnie ich kodować. Dlaczego? Pytaj mnie.
To znaczy jest szczęśliwy, że może pracować z robotami. W rzeczywistości on nawet... Eee, minęło trochę czasu, odkąd ostatnio rozmawialiśmy. Pewnie jest teraz zajęty swoimi książkami. Nie przemęczaj się, dobrze? Okej. Twoja podróż jest tak samo ważna, jak jej końcowy efekt. Banalne, ale prawdziwe. <laughs> Dobra, wychodzimy stąd. Hej, Jakub, czy ta pani nie wyglądała trochę znajomo dla ciebie? No właśnie, też mi się wydaje, że to jest bardzo podobna do tej z Barrensów. Zastanawiam się, czy jest spokrewniona z tą kobietą robotem, która dała mi bursztyn. I prawie chciałem ją o to zapytać. Czy powinienem? Oczywiście, że tak. Pokaż mi jej, to zobaczymy, co się stanie. O, to, to... Skąd to masz? Taka pani robot z pustkowi dała mi to. Wyglądała trochę jak ty. Ech, rozumiem. Ech, to miał być taki przełom, wiesz. Parłam ją nawet na sobie, więc wiem, że pracuje. Przełom? Chciałam zbudować robota, który zachowuje się jak człowiek, myśli jak człowiek i robota, który nie jest związany z własnym kodem. O, ale okazało się, że tak naprawdę nie można czegoś takiego zbudować. Za dużo sprzeczności w kodzie sprawiły, że stała się bardzo niestabilna. To był jedyny raz, kiedy widziałam zbuntowanego robota. Powiem ci tyle, to był najstraszniejszy dzień w moim życiu. Zbuntowanego? Ale... Ale wydawała się taka miła, kiedy rozmawialiśmy, nawet jeśli trochę dziwnie mówiła. Ech, ona została naprawiona od tamtego czasu. Moi przyjaciele byli w stanie ustabilizować jej niestabilny stan własnymi środkami. Prawdziwi cudotwórcy. Potem jak skończyli, skończyła tak jak chciałam, ale szkody zostały już wyrządzone. Zrezygnowałem z niej wtedy, wszyscy to zrobiliśmy. Jestem pewna, że zdawała sobie z tego sprawę. Teraz już nigdy nie wróci. Nawet nie odpowiada na moje listy. Jest mi przykro. Ech, sorki za mój monolog. Powinieneś zatrzymać ten bursztyn, dobrze? Zatrzymam. Dobra. No to żeśmy się troszeczkę dowiedzieli o niej. A powiesz mi coś o tym? E, nic więcej. Dobra. Myślałem, że coś mi powie, ale nic mi nie powie. Dlatego wychodzimy stąd. I musimy jeszcze udać się do tamtego gościa ze zdjęciami. Zakładam, że nie ma sensu iść teraz do biblioteki, jak mam taką możliwość, bo mnie robot wywali, tylko stracę cenny czas, więc widzimy się u tego gościa. Hello my friend, I need to take a photo. Jesteś tutaj, żeby zrobić zdjęcia? E, tak właściwie tak. Muszę zrobić zdjęcie z powodów. Więc mam dobre wieści i złe wieści. Dobrą wieścią jest to, że centrum fotograficzne jest tuż za nami. I pewnie złą wieścią jest to, że nie działa, prawda? Tak, zaczynasz łapać. Po skończonych operacjach w pustkowiach to miejsce się zamknęło. Wszyscy z tych inżynierów stracili swoje prace i zostali ulicznymi sprzedawcami. Może mi i Jakubowi uda się to ogarnąć. To dobrze. Z pewnością pomogłoby to osobom z wygasłymi dowodami osobistymi, takimi jak ja. Okej, dobra. Chodźmy to naprawić. Jest tutaj slot. Wygląda na to, że papier lub coś może z niego wyjść. Okej, czyli pewnie tu dostaniemy zdjęcie. Eee, nic to nie zadziałało. Hmm. Na pewno widzę, że to jest podpisane jeden, dwa, trzy, cztery, czego wcześniej nie zauważyłem, więc jedyne cztery rzeczy, jakie mamy, to te plexi rurki, więc włóżmy je. Zobaczymy, co nam to da. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, spróbujmy zrobić zdjęcie. Wszystko weszło.
Eee, wygląda na to, że to jest zła kombinacja. Tak, czyli wiem, że na pewno mamy to włożyć, tylko w dobrej kombinacji. A, znów muszę tu siedzieć. Co? Nie no, zadziałało? Jezus Maria, udało się. Niko, uśmiechnij się. A ser? Auć, moje oczy. Dobra, chcę zobaczyć zdjęcie Niko. To jest zdjęcie mnie. Czy moje oczy zawsze są takie duże? Eee, no tak. Pokaż zdjęcie Niko. Zdjęcie Niko. Nie kot! Nałóżmy klej na zdjęcie Niko. Tył zdjęcia pokryć klejem, brokatem. Zdjęcie Niko klejące się. I teraz nałożyć na kartę zdjęcie mojej twarzy. Karta biblioteczna od Kipa ze zdjęciem Niko przyklejonym na nią. Ja i Jakub naprawiliśmy aparat. A, super. Dobrze. No i widzisz, teraz będziesz mógł sobie wyrobić nowe zdjęcie do swojego dowodu. <laughs> A na razie chodźmy tutaj na prawo i porozmawiajmy z naszym kolegą. A, cześć. Więc u ciebie wszystko dobrze? Dokładnie. Co ty tak właściwie robisz? Właśnie napełniam tę lampę tutaj. Zajmuje mi to chwilę. Ja myślę, że ona może przeciekać. Lampa uliczna, ta jest wyższa od pozostałych. Dobra, wróćmy się do biblioteki i zobaczmy, co nam powie ten robot. Teraz mnie tu przepuść. Uwierzytelniający kod kreskowy. Prześwietlanie twarzy uznane. Zdjęcie się zgadza. Możesz przejść. Życzę miłego dnia, pani Kip. Eee, <laughs> może powinienem zmienić to imię. <laughs> Ty się cieszysz, że cię przepuścił ten robot. Idziemy stąd. I wejdźmy tutaj. Co tu robi telefon? Wygląda na stary telefon. A tutaj? Jest pełny. Okej, weszliśmy. A, cześć malutki. Dzień dobry. Więc idziesz uratować świat i takie tam. Nie sądziłem, że na ciebie wpadnę aż do teraz. Ej! Um, dzięki. Więc co słychać u ciebie? Czy mogę ci jakoś pomóc? Ale tak, słyszałem, że możesz mi pomóc. Nie jestem pewny, co powinienem teraz robić. Myślę, że powinienem pójść do wieży. Ale jak mam to zrobić? Ja nie wiem. Przynajmniej my nie wiemy. Wieża ma tylko jeden mały pokoik, nie ma nawet schodów. Założę się, że potrzebujesz pomocy Jakuba w tej sprawie, kumplu. Dokładnie jak? Nie mam pojęcia. Ale założę się, że ta wiedza jest gdzieś w jakiejś tajemniczej księdze. Lecz nic z mojej kolekcji nie pasuje do opisu. O, on mówi takim slangiem. <laughs> Dobra, więc jak ci się podobają moje książki? Są spoko. Ej, czemu on jest tak ubrany? Wygląda na drukarkę. Ekran komputera mówi coś o zaktualizowanych bazach danych. Dobra, nie będę mówił o ubiorze, bo jeszcze mnie zjecie. <laughs> Teraz są takie czasy, że się boję cokolwiek powiedzieć publicznie. To pudełko jest pełne różnych papierów i zeszytów. Jo, to są rękopisy, które dał mi autor. Powinienem lubić publikować jego rzeczy i tak dalej, ale ostatnio nie pokazywał się w tych stronach.
Czuję się, jakby zrzucono mnie z mojego konika. Jestem przyzwyczajony do tego, że cały czas przysyła mi nowe rzeczy. To znaczy oczywiście, że nie nadążam z tempem, w jakim on pisze, ale jemu to nie przeszkadza. Facet jest po prostu zbyt pasjonatem swojej pracy. Sprawia, że ja też chcę ciężko pracować, więc to robię. Odrabiam zaległości z rzeczami, których jeszcze nie skończyłem. Ale wiesz, co jest dziwne? Co? Rzeczy, które mam skończyć, nie kończę ich. Jakbym wydawał książkę za książką, ale stos prac nie zmniejsza się ani trochę. Czemu on jest kostką? Czy naprawdę jestem aż tak leniwy? Mm, aż mi się przypomniał Sans. <laughs> Widzę, że jest więcej książek. Mogę zobaczyć to zdjęcie? Nie mogę. Tutaj widzę, że się jakieś książki świecą, więc pokaż mi je. Z półki wystaje książka. Okej, następna książka. Zrobimy tak samo jak w poprzednim odcinku, więc trzymacie tłumaczenie w opisie wszystkich tych tutaj zakładam książek. Na okładce tej książki jest symbol czarnej koniczyny. Hej, ta druga książka ma na sobie koniczynę. I reszta książek też. Czy one wszystkie dotyczą koniczyn? Lol, nie. To jest dokładnie to, czym autor nazywa samego siebie. O, nikomu nie mówi, jak ma na imię, po prostu używa tego symbolu na swoich pracach, więc wiemy, że to on napisał je. On napisał te wszystkie książki? Dokładnie tak. Do, a co do książki w koniczynki, mam taką jedną. Czy mógłbyś mi pomóc ją przetłumaczyć, kolego? O, mam tą książkę. Jo. Jo, gdzie ją znalazłeś? Gdzieś na pustkowiach. Ponieważ to jest, dodał te symbole i wszystko. Daj mi przeczytać. A naprawdę, nawet użył tego języka. Muszę to przetłumaczyć, ziomek. Czy mógłbym ją pożyczyć na chwilę? Nie miałbyś z tym problemu? Żadnego. Super. To zajmie tylko chwilkę. Nie masz z tym problemu? Nie ma problemu. O, sorki. O, ziomek, wyglądasz na naprawdę sprzątniętego, a? Wyglądasz, jakby cię totalnie już odklejało od rzeczywistości, ziomek. Wyglądam jak co? Wyglądasz, jak byłbyś gotowy się zdrzemnąć. To ja nie rozumiem. <laughs> No to jest taki slang, też mi to jest trudno przetłumaczyć. Nie martw się. Mam pokój dla gości na poddaszu w głębi tego korytarza. Jeśli chcesz się tam rozbić, to idź tam. <laughs> Okej. Nawet na tych obrazach są namalowane książki. <laughs> A jeszcze wyjdę i sobie zobaczę, co jest tutaj. Małe drzewko. A co mamy tutaj? Dokładnie też małe drzewko. Dużo slangu używa, jest mi czasami to naprawdę trudno przetłumaczyć, ale zobaczmy te książki. Ta książka wystaje z tej półki. Wygląda to jak jakiś szkicownik. Okej, dokładnie tak samo zrobimy, jak w poprzednim odcinku. Następna książka, która wystaje z półki. Hej, myślę, że ta książka jest na temat koniczyn. Następna książka do przetłumaczenia. Już współczuję samemu sobie. Ech, tak. No następna, poważnie. Książka wystaje z półki. O, to może być ciekawe, no ale niestety to by was zanudziło, więc macie oczywiście tłumaczenia w opisie.
Pudełko jest pełne zeszytów. Okej. Mamy wreszcie łóżeczko. Coś tu jest. Książka na ziemi. Następna książka do przetłumaczenia. To jest sto z pustych kartek. Czy tam jest to samo? Tak, tutaj też jest sto z pustych kartek. Jestem troszeczkę zmęczony chodzeniem. Nie będziesz miał nic przeciwko, jak się zdrzemnę. Ta, idź spać, Niko, zasłużyłeś sobie. Dobra, no i zobaczymy, o czym Niko teraz śni. Jest zadowolony, bo zjadł swoje naleśniki. Obok niego jest jego mama. Jak ładnie to wygląda. O, coś zauważył. Y Co zauważyłeś? Eee... Chcesz może o tym porozmawiać? Hej, Niko! Zakładam, że widziałeś mój sen. Dokładnie. On był... Eee, wiem jaki był. No dalej, chodźmy już. Nie dziwię się, że nie chcesz o tym rozmawiać. Naprawdę powinniśmy iść. No wiem. Okej, no to wróćmy się najpierw do naszego kolegi i zobaczmy, jak to zostało przetłumaczone. Albo czy w ogóle zostało. Ej, wstałeś? Właśnie skończyłem tłumaczyć tą książkę dla ciebie. O, to było szybkie. Co mogę powiedzieć, jestem w tym wszystkim jak ryba w wodzie. Tak czy inaczej wygląda na to, że ten dziennik może być dla mnie. O, no sam zobacz. Pozdrowienia, Jakubie. Jeśli w końcu możesz to przeczytać, to znaczy, że jesteś blisko wieży. Wieża jest opanowana przez nieuchwytną istotę. Jak na razie możesz o niej myśleć jako o duchu tego świata. Mhm. Nie ma fizycznej postaci, ale może się komunikować za pośrednictwem komputerów i innych maszynerii. No właśnie zauważyłem te creepy wiadomości. Wiesz oczywiście, o kim mówię. Kiedy po raz pierwszy przybyłeś tutaj z naszym wybawicielem, bez wątpienia skontaktował się z tobą od razu. A, dokładnie. Własnymi środkami istota prowadzi was oboje do wieży. Sala wejściowa jest u stóp wieży. Nie tylko potrzebne jest tam słońce, ale także trzy kawałki tak zwanego poprzedniego słońca. Zbawiciel nie będzie w stanie nic tam zrobić. Ty, Jakubie, z drugiej strony. Spójrz na wzór na podłodze i zrób to, co ono mówi. Okno będzie znikało, więc będziesz musiał je przywracać. <laughs> Chyba wiem, o co ci chodzi. To może być ciekawe. To wszystko. Wycisnęliśmy z tego wszystko, co się dało. Wycisnęliśmy co? W sensie mam na myśli, że to jest koniec książki. A reszta stron została wyrwana. Wiesz, co się z nimi stało? Nie. Bummer. Miałem nadzieję, że dowiemy się, co miał na myśli, mówiąc tutaj okno. Zakładam, że zostawimy to mnie. Ha. <laughs> No, dokładnie. Ja podejrzewam, o co chodzi. Ech, dokładnie. Nawiasem mówiąc, co to znaczy trzy kawałki poprzedniego słońca? Ja mam tylko to słońce. A, to tylko te rzeczy z żółtym fosforem. To są rzeczy, które świecą wiecznie, koleś. O, mam kawałek bursztynu i piórko. Oba świecą na żółto. Ej, o tym mówię. Czekaj, masz tylko dwie, ale jesteśmy cool. Ale spoko, kryję cię, mały ziomku. Trzymaj. Ostatni. O, piękne są te arty, naprawdę.
O, wygląda jak ty. Najświeższa twarz, jaką kiedykolwiek widziałeś. E? I teraz jest cała twoja. A, dziękuję. Jesteś mile widziany. Ech, wygląda na to, że będziemy już sobie szli. Tylko za spokojem, mały chłopcze. Ja wiem, że robisz dla nas tylko dobrze. Wyglądasz na zagubionego. Chcesz trochę gorących podpowiedzi? Tak, proszę. W tej książce jest napisane, że musisz pójść do malutkiego pokoju podstawy wieży, cały czas trzymając te trzy kawałki świecącego materiału. Kiedy już je zdobędziesz, co zrobiłeś, po prostu stań w pokoju, a Jakub zrobi coś ze wzorami na podłodze i oknami. Hm. Okej, dziękuję. Jesteś totalnie mile widziany. Okej, wygląda na to, że już będę sobie szedł. Okej, tu już się powtarza cały tekst. Dobra, to teraz już na pewno wiem, gdzie mam iść. Więc chodźmy tam. A, dobra, no i wychodzimy z tej biblioteki i mamy pójść do tego pokoju, o którym mówi ta książka. Nie powiem, bo się troszeczkę stresuję, bo chyba wiem, co mam zrobić, bo już byłem w nim, no ale najprawdopodobniej zaraz się wszystkiego dowiemy. Co jest? Hej, Jakub, pamiętasz, gdzie była ta kafejka? Tak. A, to dobrze. A co, Niko? Pytam, ponieważ, no wiesz... Zgłodniałem. Tak naprawdę jestem bardzo głodny. Nic tutaj nie jadłem, odkąd się tutaj znalazłem. Więc nie będziesz miał problemu, jeśli pójdziemy sobie coś zjeść przed wejściem do wieży. Mam nadzieję, że mają naleśniki. Dobra, chodźmy nakarmić Niko. Hmm, ale tak sobie jeszcze przypomniałem, że mamy to ziarenko i dalej nie wiem, co mam z nim zrobić. Chodźmy spróbować porozmawiać z tamtym robotem jeszcze. Może teraz będę mógł wejść albo coś. Cześć, panie robocie. Tak, obawiam się, że ten obszar jest dla ciebie niedostępny. Tylko posiadacz świętego jądra ma dostęp do ogrodu. Jądra, mówisz? To powiedziało mi troszeczkę więcej. A jakbym założył to nasionko? O, takie jak jądro kukurydzy? Mam takie. Ono zostało pozostawione przez roślinę pani w glen. Hmm, to z pewnością jest jądro. Teraz twoim obowiązkiem jest odrodzenie jej. Czy wiesz, co masz zrobić? Nie, podejrzewam, ale w sumie możesz mi wytłumaczyć. Weź to nasionko do ogrodu i posadź ją w doniczce na środku. Teraz masz uprawnienia, żeby wejść do ogrodu. No okej. Thanks, big guy. Gdzie mnie to zaprowadzi? Tutaj jest coś. Mhm. Okej, dobra, wejdźmy sobie wyżej. Wow, zmieniło się. O, jest w kształcie żarówki. Czas, żeby zasadzić ziarenko w doniczce. Hmm. Mm. W tej doniczce nie ma ziemi. Czy ziarnko naprawdę wyrośnie w ten sposób? Nie, Niko, nie. Ale ja znam jedną osobę, która zakładam, że jest w stanie dać nam trochę ziemi. O, jesteś ogrodnikiem, prawda? Dokładnie. Czy masz trochę ziemi? Mam na myśli do wyrastania roślin. Dokładnie, mam. Potrzebujesz trochę? Tak. Mam zasadzić to ziarenko pozostawione przez panią roślinkę, ale w doniczce, do której mam ją zasadzić, nie ma żadnej ziemi. Rozumiem. Chyba nawet wiem, o kim mówisz. Proszę, trzymaj ten cały worek. Dziękuję. Aż dziwne, że nie jest dla ciebie za ciężki. Okej, mamy ziemię. Super, no to lecimy tam. Mam nadzieję, że to pomoże wyrosnąć temu małemu nasionku. Wygląda na to, że ziemia jest trochę um, sucha. A tak się składa, że mam akurat próbkę wody.
Tylko że ja w tym momencie nie ogarnąłem, że mam wodę i dopiero jak poszedłem do tego gościa po wodę, ogarnąłem, że mam próbkę wody, więc zrobię wam krótkie cięcie, gdzie to ogarniam. Zaraz, przecież mam próbkę wody. A wsadźmy tą pigułkę wody do tej wody. Więc mam włożyć pigułkę do wody. Tak, jakkolwiek źle to brzmi. Rozpuściła się naprawdę szybko. O, medyczna woda. Hmm, ta wodna pigułka została w niej rozpuszczona. Okej, no to pójdźmy teraz podlać panią roślinkę. <laughs> Po co ja żem tu przychodził? Podlejmy cię. Dobra myśl. A, dziękuję, dziękuję. Ta woda powinna naprawdę pomóc temu małemu ziaronku urosnąć. Aha, wypuściła mały listek. Powodzenia, malutka roślinko. A my teraz idziemy nakarmić naszego głodnego Niko. Wybacz, Niko, że jeszcze musiałeś sadzić nasiona, kiedy jesteś głodny. A my się teraz przejdziemy do kafejki. Dobra, no to jesteśmy w kafejce. Cześć. A, wróciłeś. Czy udało ci się naprawić windę? Mhm. Ja i Jakub już byliśmy na powierzchni i ja... O, no więc przypomniało mi się, że stoi kawiarnia. Czy macie naleśniki? Oczywiście, że mamy. Ale poczekaj, nie mam żadnych pieniędzy. Może pomogę ci umyć naczynia albo coś innego. Nie, nie, nie. Na koszt firmy. Przynajmniej tyle mogę zrobić dla naszego zbawiciela, prawda? Dlaczego sobie nie usiądziesz? Pójdę ci ich trochę usmażyć. Naleśniki. <laughs> O Boże. No. Te naleśniki są takie dobre. Dziękuję ci bardzo. Nie ma problemu. Wyglądałeś na naprawdę głodnego. Ta, myślałem, że to moja ostateczna szansa na zjedzenie czegoś przed wejściem do wieży. No i ją wykorzystałeś. Zgaduję, że naleśniki to twoje ulubione jedzenie. Mhm. No, prawie. Moim ulubionym jedzeniem na świecie są specjalne naleśniki, które robi moja mama. Lubię zbierać orzechy laskowe i mielić je do ciasta. Wow, to brzmi niesamowicie. One smakują niesamowicie. Zawsze mi je robiła, kiedy byłem smutny. Albo samotny, albo... Mm, mama. Naprawdę za nią tęsknię. Ja po prostu... Ja po prostu mam złe przeczucia co do tego. Czy ja tutaj tak naprawdę jestem, żeby ocalić ten świat? Ludzie mówią, że słońce niczego nie naprawi. Nawet nie wiem, dlaczego tutaj jestem. Po prostu chcę zobaczyć znów moją mamę. O, no już, już, spokojnie. Wszystko będzie okej. Jestem pewny, że będziesz w stanie ocalić ten świat. Jesteś naprawdę twardym dzieciakiem. Udało ci się zajść tak daleko, prawda? Tak, ale... A później wrócisz do domu, prawda? Tak. Hej, chcesz więcej naleśników? Dziękuję, nie chcę już więcej. Więc tak, a, dzięki, że przyszedłeś. Mhm, dziękuję, że mnie wysłuchałeś. I za naleśniki. Nie ma problemu, powodzenia. Trzymaj się tam. Dasz sobie radę. Dziękuję. O, takie wsparcie dla Niko oczywiście mu się przyda. A teraz chodźmy do wieży zobaczyć, co się tam stanie. Ach, no jesteśmy. Hmm, jesteśmy do tej wieży, no i... Wiecie, jest jeden duży X. Co on może oznaczać? Że chyba mam zamknąć to okno. Dobra, zamykam.